Nie boisz się właśnie takiego zadymiarza?
Nie boję się. Nie. Kolejny sprawdzian, nie? Nie boję się, waży, czy ważył dwadzieścia, czy trzydzieści, czy czterdzieści kilo. Ja jestem pewien swoich umiejętności, jestem pewny siebie.
Jesteśmy na konferencji przed galą Elite Fighters, a jest z nami Mateusz Murański, jeden z zawodników organizacji. Dzień dobry.
Cześć, witam serdecznie.
No właśnie, powiedz, jak to jest z tym twoim kontraktem, bo widzieliśmy cię już na Fame, widzieliśmy cię na Fen, teraz widzimy cię tutaj. Ty się czujesz zawodnikiem której federacji tak naprawdę?
Wiesz co, każdej, no teraz padła propozycja właśnie z, od Elite Fighters. Chwila negocjacji i jestem.
A co cię przekonało, żeby tutaj się pojawić?
Wyzwanie, warszawski dresik.
Mhm.
No to kawał chłopa, jakieś piętnaście kilo będzie cięższy, a chcę już jakby to, tą poprzeczkę sobie podwyższać, jeżeli chodzi o dobór freak fighterów, a niewątpliwie dresik będzie moim najtrudniejszym oponentem.
Jak ci się tutaj w ogóle podoba? Bo dzisiaj było bardzo wesoło na konferencji prasowej.
No, <laughs> było wesoło, to nie jest trochę mój klimat, wiesz, generalnie, ale no jakby rozumiem koncepcję, no bo na tym się buduje cały show, całe, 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 całe jakby, e, cały marketing, tak, więc, więc zdaję sobie z tego sprawę. Mm, aczkolwiek no ja jest, ja, ja, ja mam jakby, no nie odnalazłbym się w takich szarpaczkach tutaj, to nie, nie, to kompletnie nie dla mnie, aczkolwiek rozumiem i, i no są chłopaki od tego, a są chłopaki, którzy sobie podają ręce i, i, i się szanują, tak? Tak jak na przykład ja z Dresikiem, nie?
A było troszkę stresu, jak tam zagotowało się między twoim tatą a, a właśnie Dresikiem, bo tam widzieliśmy, że jakieś ciosy polatały, tam ochrona ich rozdzielała.
Nie, to jakiś tam, wiesz, to, to, wiesz, to jest testosteron buzuje, no, normalna sprawa, no.
Mhm. Powiedz, jak przygotowania do kolejnego pojedynku, bo bardzo szybko bierzesz te kolejne walki, nie boisz się wyzwań, tak jak już mówiłeś.
No, trzecia walka w przeciągu tam dwóch i pół miesiąca, no tak. No. E, wiesz co, teraz, e, dopiero teraz zaczynam okres przygotowawczy tak naprawdę, no bo miałem dużo zajętości związanych z planem. Też pojawił się, po, pojawił się temat, trwają rozmowy odnośnie mojego występu w Tańcu z Gwiazdami, więc ten rok będzie obfity w bardzo dużą ilość atrakcji. No i jakby w formie takiej symbiozy staram się to wszystko łączyć, aczkolwiek jestem głównie aktorem, tak? Bawię się, z- zakochałem się w, w M M A, no i idę, idę za ciosem, dosłownie w przenośni.
Duży jest warszawski dresik, to już powiedziałeś.
Duży, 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 duży. No chłopak widać, że tam Praga Północ, wiesz, nieraz dał komuś po mordzie, mówiąc kolokwialnie, stał po bramkach, nawet, nawet mówił, że ma tutaj zakaz wejścia do Explosion, także musiał być niezłym zadymiarzem. <laughs>
Nie boisz się właśnie takiego zadymiarza?
Nie boję się. Nie.
Kolejny sprawdzian, nie? Nie boję się ważyć, czy by ważył dwadzieścia, czy trzydzieści, czy czterdzieści kilo. Ja jestem pewien swoich umiejętności, jestem pewny siebie. A co będzie, tego nie wiem, czy wygram, czy przegram, no, ale wiesz, wszystko się zdarzyć może. Szanse są, tak jak to zawsze w walce, pół na pół.
Mhm. Z perspektywy czasu, za tobą już dwa pojedynki. Która walka twoim zdaniem była lepsza? Ta walka z Epic Cheat Mealem, czy walka z Arkiem Tańculą?
Żadna, żadna mi się nie podobała, bo żadna nie była przemyślana, żadna, każda była chaotyczna.
A dlaczego?
Yy, chaotyczna, bo ja pod, jakby chciałem zawsze za wszelką cenę urwać głowę. Yy, w walce z, z Arkiem Tańculą yy, yy, to było takie odczucie, że jakby był gong i tak się to, to, te, te pierwsze sekundy on to musiał wyczuć, że, że ja się, że tak, bo to ja miałem być tym, co, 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 co w niego pierwszy wleciał, on we mnie pi, pi, pierwszy, pierwszy wleciał. No oczywiście tam te jego ciosy tam nie robiły na mnie większego wrażenia, to śmiałem się z mu w twarz, jak mi leciała krew. E, mm, ale nie byłem zadowolony, ponieważ no, nie do końca spełniłem plan taktyczny, e, jeżeli chodzi o walkę z Arkiem Tańculą. E, Poza, poza tym jestem bardzo niezadowolony ze swojej trzeciej, trze, trzeciej rundy, gdzie, gdzie po prostu no, sześciolatek by, już oglądając tą walkę, to widziałem, że sześciolatek by Arka odepchnął i on by upadł, no, więc poza tym zabrali mi, mi pięć sekund przed, przed, przed końcem walki, gdzie już leciałem na, na niego z, z, ostate, z ostatecznym ciosem. Nie wiem, czy on by doszedł, nie chcę mówić, żeby, do, żeby doszedł i by, bym go znokautował, znokautował, aczkolwiek mogłoby się tak wydarzyć, tak? Ale Arek się już obrócił tyłem, jak ktoś się obraca tyłem, no znaczy, że nie chce walczyć. Ale ja jestem mentalnym zwycięzcą, zwycięzcą tej walki, ponieważ dla mnie walka kończy się wtedy, wtedy, kiedy jeden nie może wstać, a leżący w tej walce był tylko jeden. No, no i został wyniesiony na, na noszach, no, także, także tyle. A walka z Epikiem też kompletnie bez, bez no, ta walka powinna się skończyć w, w pierwszej rundzie. W, w moim, moim, oczywiście z całym szacunkiem do, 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 do Epika, bo który okazał się bardzo tward, twardym gościem, ale yy, powinienem to skończyć w, w pierwszej rundzie. No. Ale dziękuję mu za walkę i pełen szacunek.
Nie boisz się, że znowu będzie ten sam syndrom, że będziesz chciał mu ur- urwać głowę? Mówię tutaj o walce z warszawskim Dresikiem, że po prostu się nie podpalisz na, na ten knockout.
No nie mogę ci tego zdradzić, wiesz, to już jest czwarta tajemnica fatimska.
Czwarta tajemnica fatimska. On powiedział nam, co ciekawe, że najpierw pobije ciebie, a później jest gotów na walkę z twoim tatą. Jak ty to skomentujesz?
No spoko, no tak. Jak czuję, jak czuję się na siłach, żeby wystartować z moim tatą, to życzę powodzenia, no.
Ile by twój tata potrzebował twoim zdaniem czasu? Bo zakładam, że nie wierzysz w to, że mógłby przegrać z, z Dresikiem.
Nie, nie, no ale to, to też nie chcę mówić, ile by, ile by potrzebował czasu, no. Na pewno by wygrał, a ile czasu by potrzebował, tego nie wiem.
Jasne, dobra.
Ale tutaj jakby, no, tak jak mówię, no, pełen, pełen, pełen respekt dla, dla Dresika, tutaj nie ma żadnej złej krwi i, i będziesz tam, a przed walką i po walce, nie?
Okej. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Dzięki.